O, o, o. Alkoholicy Anonimowi są tacy fani. O, o, o.
Cześć dziewczyny!
Cześć chłopaki! Witamy was w kolejnym odcinku pod tytułem <laughs> AlkoPandy.
Chujowego podcastu o piwie.
Dzisiaj kolejny raz postanowiliśmy wziąć udział w akcji YouTubeowiczów, Czek, czy tam kogoś tam.
I zaprezentujemy wam pięć produktów, które po prostu są z dupy.
5 nie, z które są niedobre. I to będzie tylko i wyłącznie nasza subiektywna ocena. No, pierwsza rzecz to jest...
To jest piwo Strong.
Co to jest, Michał? Produkowane przez browar, zapewne browar Jabłonowo, jak się domyślam z nazwy. Nasi bohaterowie dzisiejszego programu to w większości browar Jabłonowo.
Piwo jasne, mocne, aż...
Zgadłem? Zgadłem!
Tak, zgadłeś, słuchaj, 8,1 ma.
8,1.
Tak.
Także jak zauważyliście na górze na półce, na naszej chwalebnej półce, piwa są ustawione od najmniejszego do imperatora, który ma...
10%.
Który... Czekaj, czekaj, bo tu był taki dobry tekst. Czekaj Michał, to czekaj, czekaj. Okropnie to wygląda, powinniśmy powiedzieć. O, i tandeta, która nie powinna być w ogóle w sprzedaży. To tak możemy skwitować tą właśnie etykietę, puszkę.
Smak, wszystko.
A otwieramy tak, żeby... No, my wiemy, że to jest złe, ale... O. Miętówkę mam.
Woda ze spirytusem chyba.
Daj, Szymon, daj, przepraszam, daj realizatorowi. No.
No generalnie jak pierwszy raz otworzyłem to piwo, to męczyłem je chyba przez rok. Bo no naprawdę było kiepskie.
Jeden z najgorszych. Daliśmy za nie
2,15.
2,15 i
Naprawdę jest chujowe.
okropnie to wygląda.
Tak.
Daj Szymon mi spróbować.
Ej, smakuje jakimś winogronowym sokiem. Kurwa, niedobre.
Ale pachnie dziwnie.
Ogólnie, generalnie rzecz biorąc, następnym piwem, którego w ogóle nie polecam.
A pamiętajcie, po tamtym piwie prawdopodobnie robią się smugi na wątrobie, tak?
Tak.
Teraz tak.
Po prostu to jest piwo, którego naprawdę nie polecam.
Słuchajcie, kolejna gwiazda z zacnego browaru.
Mocne.
Browar Jabłonowo.
Kolejny ten sam browar. Nawet etykiety są podobne.
No słuchajcie.
Ale to jest już eksportowe, także prawdopodobnie będzie...
Mam nadzieję, że nie będzie to produkt zbędny. Ale to się za chwilę okaże. Aż zdejmę okulary, bo mi zaraz zaczynają parować od takiej ilości pięknych piw.
Ja nie wezmę tego łyku.
Ile to ma procent?
O, to ma procent 7,2.
A tamto ile miało?
8,1.
Czyli tamto było mocniejsze.
Tam to było mocniejsze, ale...
Ale to po prostu
Kurwa, ty to poczuj to!
Ja chcę spróbować. Tak.
To po prostu pachnie
Jeszcze więc spróbował, wiesz, bo powąchałem, ale...
Nie jest takie złe.
Nie no, zapach, no generalnie kompletnie nie polecamy.
Kurwa, to jest obrzydliwe. Dobra, trzymaj, połóż to tam.
Kompletnie, kompletnie nie polecamy.
Połóż to tam gdzieś.
To jest po prostu beznadziejne piwo.
<laughs>
Kolejnym piwem to jest, no, jest mocarz ogólnie, jest mocarz.
To słuchajcie, jakby mi kazali to poprzednie piwo chyba pić, nie? To bym się chyba pociął. Michał też.
Ty różową żyletką.
O nie, nie, nie.
Teraz mamy po prostu piwo mocarz.
Ile?
Doner pochodzi z browaru Bóg wie jakiego, ma
Właśnie.
Ja...
9%.
Cicho, cicho, cicho.
Ma 9%.
Wampur, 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 na pewno wampur.
Ma 9%.
Aaaa! Wampur!
Generalnie rzecz biorąc...
Wampur to jest lider produkcji, bodajże Wampur produkuje także piwo VIP, dostępne w sieciach Biedronka.
No ale w Rossmannie go nie ma.
Może pokazałbyś wszystkim, jak tu otwierasz piękne piwo.
Tam zapach jest naprawdę woda gazowana plus spirytus. Nic innego nie powiem na temat tego piwa.
Ja już to piłem i...
Nie będę go próbował, bo już go piłem.
Kurwa no.
I moja wątroba, no bolała, bolała naprawdę.
Słuchajcie, wydaliśmy na te 5 piw 10 zł i...
10 zł. My wiedzieliśmy oczywiście co, jak, gdzie smakuje.
Natomiast te piwa są beznadziejne i... No dobra, wypiję to.
Ale okropnie w ogóle sama puszka wygląda.
Kurwa, to super. Pragnąłbym, żebyście zwrócili uwagę, nie wiem. Aj!
To jest produkt, którego nawet nie polecam sprawdzać.
Bijmy się.
No daj, ja chcę go spróbować.
No niech spróbuje, smacznego, na zdrowie.
To jest Junak, warzony według oryginalnej...
Jabłonowo, jabłonowo, jabłonowo?
Nie, chyba nie. Według oryginalnej receptury.
To jest producentem.
Browary łódzkie. O kurwa.
O a z Łodzi są szampany z Biedronki, Michel.
Tak,
O, polecamy z
Dobra,
one są bardzo,
góry.
zaprezentuj wyżej, wyżej.
bardzo dobre. Nawet, o, tam, no generalnie piwo ma... Ile? Nie pamiętam.
Ej! Nie lej tu, bo wszędzie tym piwem.
6,5%. Smakuje trochę jak Fort.
To jest warzone według oryginalnej receptury. Fort ma właściwości smakowe bardzo dobre, ale...
A im...
Ale tak samo jak browar Łomża, ale no niestety nie kopię po bani.
Nie pierdol, że smakuje jak Fort. Fort smakuje jak piwo, to jest nie smakuje jak piwo.
Nie wiem, dla mnie to smakuje jak Fort.
Nie, to jest rozwodnione tamto poprzednie gówno. Sprawdź.
Junak.
Junak, browary łódzkie, które <laughs> bały się ujawnić swojej <laughs> nazwy, ale teraz Michał sięga po coś, co
Nie wiem, to
Teraz po prostu mamy coś, co niszczy, to jest Imperator.
zabije nas wszystkich, zniszczy nas wszystkich. A czekaj, ja ci tylko jedną rzecz przypomnę. Szymon powiedział, że on wypije te piwa, które kupiliśmy.
Nie, ja tego nie powiedziałem.
Tak powiedział.
Powiedział tak.
To jest kolejny produkt z
Powiedziałem, że mogę skosztować.
Imperator.
browaru Jabłonowo.
Jabłonowo. O. A nie wiem, czy ten pan, który jest na puszce, nie przypomina ci Kazimierza Wielkiego, patrona pewnej placówki, do której uczęszczamy.
14 LO, tak, dokładnie. To jest on.
Ja bym się nie przyznawał.
Ja też bym się nie przyznał, nic nie powiedzieliśmy.
Ja też nie, ale generalnie chuj.
Co? Nie klnij.
Generalnie było mocniejsze piwo w sklepie,
Najmocniejsze. Tak? Było mocniejsze od tego?
był Amsterdam Maximator, miał 14,5%, ale to, że to nie jest polski produkt, to go po prostu nie będziemy recenzjować.
No to co? No to...
No, faktura puszki już widać, że jest pełen profesjonalizm. Piwo kosztowało złoty 89 w Carrefourze.
Nie wiemy, czy nie polecamy go w ogóle, to jest kwestia, którą za chwilę rozstrzygniemy.
To jest piwo, które po prostu będzie live view.
Daj mi jedno, Pierwszy raz pijemy, ale już ze względu na puszkę <laughs> zakwalifikowaliśmy do kategorii 5 najgorszych piw.
I cena oczywiście.
Ale piana, o Jezu.
To po prostu...
Ty, ale... Nie, chodzi mi o dźwięk, nie o zapach.
A nie.
Jaki?
Stary.
Co?
Denaturat to czuję.
Denaturat nie piłeś.
Ale wąchałem. Aż mi niedobrze. Ale nie wypiłbym tego, bo to po prostu była ironia.
Tak?
Dziwny smak w przełyku mamy.
Nie, ja po prostu Ja wymiękam.
Wymiękasz.
Dziwnie, no.
Po prostu.
To była nasza krótka recenzja 5 piw, których...
Nie recenzja, tylko produktów, których nie polecamy, już nie ściemniaj.
No, nasze... To tylko i wyłącznie była nasza subiektywna opinia.